Tak, czuję się polsko. Teraz to już w ogóle. A jak jeszcze zajaram.
No na tym fragmencie trasy już nie było żartów.
Kawał chłopa, genetycznie dobrze uwarunkowany.
Bo nie miał jakichś sześciopaków, żadnego jakiegoś, wiesz, mięśnia wyróżniającego się, ale był taki...
No, Pułtusk. I tutaj nam się zaczyna ten cypel, nie? Ja go wybrałem, po prostu spojrzałem, bo zobacz, stary.
Ja bym chociażby tu się w ogóle gdzieś.
Kurwa, tutaj było zajebiście, zero ludzi. Znaczy, nie wiadomo, ile nam sił starczy, trzeba tutaj wyjść.
Ale trasa zajebista, tempo zajebiste. Średnio 25 na godzinę cisnęliśmy z Matim. Seba trochę wolniej, ale też podwyższył strasznie swoje tempo, więc dobijamy 20 do Nieporętu. I pierwszy postój. Myślę, że chłopakom spodoba się to miejsce postojowe. Ale im zorganizowałem, kurde. Jeszcze ławeczki. Jest klimacik. Co wy na to? Sprawdzamy?
A jak?
A jak?
Co sądzisz?
Jestem na tak.
5 dych za nami. Pojedzone troszeczkę, ale tak naprawdę jedziemy na jakieś zapieksy do Pułtuska. Sprawdzimy, czy ta legenda jest prawdziwa.
O, pokarany województwo.
Akcja rescue, jak tu mówili na...
Nie wiem, czy przeżyję.
Dasz radę?
O. <laughs> Jest dobrze, jestem twardy.
Mocny gość.
Tak, czuję się polsko. Teraz to już w ogóle. A jak jeszcze zajaram.
Ostatni etap trasy już z plecaczkiem. No bo większe zakupy wjechały. Jeszcze dyszka do celu i rozbijamy ten biwaczek. No to jesteśmy na miejscu. Zaraz jakieś obozowisko. Może kąpiel nad Narwią, chociaż lekko wyschnięta.
Au. Czarna i zwycięstwa, proszę. <laughs> O, idealnie.
Chyba baza finito. Deszcz tam nie straszny.
Uuu, zimno.
Chcecie?
Ja mam jeszcze.
Co, to tylko ma 12 odcinków? W sensie, mi się to wydawało za dzieciaka, że to ma 1000 odcinków.
No. Cik.
Obejrzałem te 12 odcinków w 2 dni i tak byłem tak smutny, że co jest.
Po prostu taki, no.
Kawał chłopa, genetycznie dobrze uwarunkowany.
Bo nie miał jakichś sześciopaków, żadnego jakiegoś, wiesz, mięśnia wyróżniającego się, ale był taki.
Chłopacy śpią. Bardzo fajnie zresztą. Dołączam do nich, bo rano ciśniemy dalej. Dobranoc w takim razie. Poranek dosyć wieczny, ale już nie pada przynajmniej. Kończymy obozowisko, zaraz się zbieramy. Dochodzi powoli 10, więc po 10 pewnie ruszymy dalej. Pewnie może.
Ruszamy zaraz. Straszna też radość mimo opuszczania tak fajnego miejsca. No podróż trwa. To jest zajebiste. Ze śmiesznych rzeczy okazało się, że to nie było Liwie, znaczy Narew, tylko takie starorzecze. Narew jest tam kawałek dalej w ogóle. Tam motorówki w ogóle jeździły, więc tam normalnie rzeka sobie płynie. Już się baliśmy, że jedna z fajniejszych rzek Polski wysycha. Natomiast wodostan jeszcze nie jest fatalny w Polsce, aczkolwiek należałoby o niego zadbać. Do rozwagi dla polityków.
A je.
Trzeba by było jakieś takie też można nagrać wnioski z podróży, co na plus, co na minus, co na plus.
Hamaczki, zajebista woda.
W tej edycji.
Plusy konserwy z Lidla.
Fajnie, bo się sprawdziły bagarki, rzeczywiście, kurde, zrobiły nam mega różnicę. Mam wrażenie, że dzięki temu w ogóle dojechaliśmy dalej, mieliśmy lepsze osiągi, prędkość. No i właściwie to, że nam zostały, jesteśmy w sumie deluxe przygotowani, a teraz tylko nam zostały do zakupów jakieś gadżety, bajery, rowery. Więc kto chętny, to niech się przygotowuje i pyta nas.